I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku. A dzisiaj zabieram Was do Waldka, który mieszka parę kilometrów ode mnie, oraz przy okazji zawiozę mu również towar, który zamówił na moim sklepie dla ptaków. Waldek hoduje głównie papugi w mutacjach barwnych, takie jak aleksandretty obrożne, aleksandretty wielkie oraz od pewnego czasu rozpoczął hodowlę łąkówki wspaniałej. Ale uwierzcie, że to nie byle jakie mutacje, tylko wszystkie z najwyższej półki. A więc zapraszam Was serdecznie do obejrzenia odcinka.
Cześć, na imię mam Waldek, nazwisko Olech. To są moje papugi, aleksandrety obrożne, w różnych mutacjach.
A tutaj masz aleksandretty wielkie, tak?
Tak, to są wielkie. Samiec niebieski, samica zielona, a szpalt na niebieski.
A, czyli ona jest zielona, ona nie jest oliwa, tak?
Zielona, nie, to jest zielona.
Okej. A powiedz, jak w ogóle cenowo wyglądają te papugi?
No cenowo, ceny bardzo, bardzo spadły, trudno zbyt w ogóle tych ptaków, nie? Także, że no troszkę w zakupie troszkę były drogie, a teraz są tańsze. No ten samiec kosztował 17 tysięcy, nie?
Okej.
Samica 2,5 tysiąca euro, nie? A teraz taką samicę idzie kupić powiedzmy za chyba 1500 zł, nie?
Okej. Ale to jest tragedia, nie? Tragedia, żeby to przez...
Tragedia, nie?
Bo to jest pewnie okres 2-3 lat tak się stało, nie?
Tak, tak. No nie wiadomo, nie, czy to będzie spadała cena, czy będzie rosła, nie?
Wiesz, to może być tak jak z Amazonkami parę lat temu, nie?
Tak, tak, że się wyhoduje i tego.
Że one były tak. I po paru latach wróciły te ceny, nie?
Tak, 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 tak.
Tylko nie wiem, czy to jest kwestia, że to się tak dobrze rozmnaża, że te ceny spadły w dół, czy to jest bardziej kwestia, że wszyscy się przerzucili na hodowlę tego, nie?
No, wszyscy chyba wydaje mi się, że to jest takie ogólne chyba załamanie rynku, nie?
Okej. Tutaj są aleksandretty obrożne w mutacjach, tak?
Obrożne, tak, tak, w różnych mutacjach.
I to są młodzież z tego roku?
Nie, nie, to są samce lęgowe.
Okej. Ale ciekawe te mutacje, w ogóle
No tak, no tu mamy ten pierwszy to jest zwykły szek fioletowy, drugi to jest dwumutacyjny ptak.
mówimy od lewej, tak?
Tak, tak, ten w środku teraz, ten drugi co jest od lewej. To mamy ptaka w akle, dominant recesywny, nie? Dwumutacyjny ptak. Później mamy w akle głowa ogon, szpalt na opalin, nie? Później mamy szeka w akle, który jest na siatce, nie?
Ale to też są drogie ptaki, nie?
To były drogie ptaki.
Były.
No w tej chwili naprawdę są śmieszne ceny tych ptaków, nie?
No bo ja słyszałem, że teraz nawet jest przepaść taka, że coś kosztowało kiedyś paręnaście tysięcy, a teraz ciężko sprzedać to za 1500 zł, nie?
Tak, dokładnie. No ten samiec kosztował 12 950, ten samiec właśnie.
Który? Ten, o, ten co lata tutaj.
Ten, o, ten, co teraz, ten co lata, nie?
Teraz po lewej stronie jest.
To był najdroższy mój ptak w zakupie w obrożnej, nie? No.
No jest bardzo ciekawy, nie?
No ciekawy, nie? Ale tu mam coś ciekawszego obok. Po prawej.
Całkowicie po prawej.
Ten fioletowy. O, ten, to teraz co leci.
Okej.
To jest bardzo ciekawy ptak, bo to jest opalin, głowa ogon, dwumutacyjny ptak, do tego we fiolecie, prawdopodobnie i w kobalcie, i do tego jeszcze w akle, nie?
O kurde.
To jest najciekawszy ptak, nie?
No to już jest taka bardzo, bardzo duża kombinacja, nie?
To jest najwyższa półka, nie? Można powiedzieć, nie?
Okej. Okej. A jak to cenowo wygląda?
No teraz to tak jakieś 5000 może.
5000 złotych.
Jak będzie samcem, nie?
Złotych.
Złotych, tak, tak, tak.
Okej. A kiedyś?
A kiedyś 18.
Okej. No to jest straszny przeskok, nie?
No i obok jest samica też ciekawa, bo w akle i też dwumutacyjna, nie?
Okej.
Ale niebieska już, nie? No, bo akła przykryła kolor i wygląda jak zielona, ale to jest niebieska, nie?
Okej.
Opaliny głowa ogon, dwumutacyjne ptaki. No i do tego jest jeden szek, nie?
A to jest młodzież?
To jest dwuletnie ptaki. Teraz w tym roku będą miały 2 lata.
Czyli sobie je zostawiłeś, tak?
Tak, to wszystko zostaje jako lęgowe, nie?
Na kolejne lata. Okej.
Tutaj mam pary lęgowe.
Okej.
To jest samica, to jest opalin szpalt głowa ogon w akle, fioletowa i do tego niebieski dwumutacyjny ptak opalin głowa ogon. To ptaki lęgowe już, które lęgowały w pierwszym roku, w drugim roku, przepraszam.
Tutaj następna para.
Tu tak samo jest też opalin głowa ogon i samica fioletowa opalin szpalt głowa ogon. Bardzo dobra para, co roku po 5 młodych. Tu mamy turkus niebieski na małwę ptaka dwumutacyjnego.
Ale widzę, że też ładnie niszczą, nie? Te boki, wszystko to jest...
Tak, to tam bardzo niszczą, no trudno, no muszę mieć konkretny towar, nie?
Okej.
Tutaj też bardzo ciekawa para, bo samiec jest głowa ogon szpalt na opalin, a samica dwumutacyjna opalin głowa ogon.
Znaczy tych kombinacji jest bardzo dużo, nie? W Aleksach to masakra.
No ale na pewno mniej jak w łąkówce.
Niż w Łąkówce, tak, dokładnie. I bardziej to chyba do opanowania.
Tak, bardziej, bo łąkówkę to bardzo trudno opanować, nie?
<laughs>
Tu mamy samiec dwumutacyjny opalin głowa ogon, a samica dominant szpalt na opalin, fioletowa w akle. Bardzo ciekawa samica.
Bo te ogony mają piękne, nie?
Tak, no jeszcze w tej chwili są akurat po pierzeniu, także nie widać tych ogonów prawdziwych, one jeszcze urosną.
A tutaj mamy nowości w hodowli, czyli łąkówki wspaniałe.
A tu takie nowości, mamy hodowlę łękówka wspaniała. No na razie wchodzę w to, bo mi się to podoba, lubię to. I po prostu no.
Dobrze, że znasz mój adres.
Tak, i tu kolega ma bardzo fajne ptaki, także w przyszłości coś tam będziemy planowali dokupić. Kolega tu pomoże, także żeby to miało ręce, nogi.
Fajne są te szare opaliny, tylko szkoda, że takie brudne. Bo naprawdę takich szarych opalinów, no to nie ma dużo.
No.
Ale te, no nie są jakoś tam dobrej jakości, ale fajne, ale wiesz, jest od czego zacząć tak naprawdę, nie?
No. No, dokładnie, nie.
Bo to głównie o to chodzi, nie?
No jako amator to zaczynałem od handlarzy i po prostu handlarze mi to zwozili, nie? Co kupili taniej, to przywieźli.
No. Okej. Nie, no bo mutacje są ogólnie fajne, bo tutaj masz rzadkie mutacje, które no w Polsce tego dużo nie ma, ale chodzi mi o jakość, nie?
Mówisz o tych szarych?
Znaczy szarych to praktycznie są, może mają dwie albo trzy osoby w Polsce, nie?
No.
No i to głównie Kuba ma, nie? Te szare i on ma naprawdę świetne, nie?
No.
A tutaj widzę, że masz motle, czyli bardzo rzadką mutację.
A tu mamy motle. Tak, bardzo rzadki ptak, ale po prostu No niedawny zakup, nie? Nowy zakup, nie?
Ale wiesz, kto by pomyślał, że taki malutki ptaszek może kosztować prawie jak małe auto.
No może.
To jest hit, to jest hit, nie? Wiesz, ja jestem przyzwyczajony też do tych ludzi, którzy dzwonią po łąkówki i są oni przyzwyczajeni kupowania łąkówek na giełdach, na przykład turkusowych.
Tak, za 80 zł.
Tak, i to głównie turkusowe. I potem, tak, i później są zdziwieni, że jak mówię na przykład 500 albo 600 zł za sztukę, nie?
No, a najlepiej też za 50. Tak, tak.
A tutaj jakby pomyśleli, że ten ptaszek właśnie po lewej stronie kosztuje parę tysięcy, no to no, ktoś oszalał, nie? Tak by sobie pomyśleli na pewno, nie?
Tak, tak.
Też ostatni nowy zakup, skąd one przyjechały?
Tak, tak. Z Bawarii.
Ci podobał odcinek? Ja już wracam, a od gospodarza dostałem sadzonkę bambusa. Na dzisiaj to już wszystko. A ptasich świrów zapraszam do odwiedzenia mojego sklepu dla papug i ptaków egzotycznych www.exoticfly.pl, w którym znajdziecie wszystko do waszych skrzydlatych przyjaciół. Do następnego. Piona!